Nazywam się Ewa Karp, jestem z Akademickiego Liceum Ogólnokształcącego Politechniki Białostockiej i nasz projekt to dwuwałowy silnik spalinowy jako alternatywa dla konwencjonalnego silnika z offsetem.
Nazywam się Michał Łukaszuk, jestem również uczniem Akademickiego Liceum Ogólnokształcącego Politechniki Białostockiej. Pomysł na projekt pojawił się podczas analizy rozwiązania zastosowanego w silniku Hyundai gama, a mianowicie offsetu, czyli przesunięcia osi cylindra względem osi wału korbowego. Podczas analizy tego rozwiązania zauważyliśmy, że ma wadę, jaką są siły skrętne występujące w komorze cylindra oraz bardzo trudne wyrównoważenie. Postanowiliśmy zastosować drugi wał korbowy, symetrycznie ustawiony do tego pierwszego, tylko w odwrotnej fazie, dzięki czemu drgania anihilują się nawzajem, dzięki czemu praca naszej jednostki ma większą kulturę niż rozwiązanie mające tylko jeden wał. Zastosowaliśmy zespół zębatek stożkowych w celu zapewnienia lepszego wykorzystania mocy z obu wałów i sprawienia, że jest ono symetryczne, przez to części powinny zużywać się równomiernie, zapewniając dłuższą pracę jednostki.
Nasz silnik to po prostu silnik i jest on po prostu alternatywą dla już istniejących, więc może być stosowany w takich samych miejscach, w jakich są stosowane obecne silniki spalinowe, a także jako napęd w napędach hybrydowych. No, ogólnie może być też używany jako generator prądu albo po prostu jako silnik w samochodzie.